Szanowni Państwo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Niepotrzebnie, ale dziękujemy. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa w gościnnych progach Zespołu Szkół Muzycznych w Radomiu na szczególnym dla nas wieczorze, dla nas, czyli organizatorów tego dzisiejszego wydarzenia, którym jest, przypomnę, Miejski Ośrodek Kultury Amfiteatr. A witają Państwa Kasia Wiśniewska.
I dyrektor tegoż ośrodka Waldemar Dolecki.
Dziękujemy bardzo. Cieszymy się, że są Państwo z nami, bo to jest dla nas szczególny wieczór. Wieczór, który jest finałem naszego projektu, który trwał niemal przez cały rok pod nazwą Wolność dwadzieścia cztery na siedem. Skąd taki pomysł, skąd taki projekt? Myślę, że gdzieś tam mogą się Państwo domyśleć, bo jesteśmy, czy staramy się być takim ośrodkiem, który się trochę wtrąca, nie stoi obojętnie wobec ważnych spraw. I ten projekt jest taką naszą dyskusją w ramach jubileuszu obchodów, które mieliśmy w czerwcu, trzydziestu lat od częściowo wolnych wyborów, które, przypomnijmy, mieliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym roku. I to, myślę, były dla nas ważne wybory, ponieważ tak naprawdę one przyniosły nam wolność, one przyniosły nam demokrację. Podjęliśmy więc temat dyskusji z naszą publicznością, z państwem na temat wolności. Czym dla każdego z nas jest wolność, czym wolność jest dla artysty, czym jest wolność dla obywatela, czym jest wolność dla ucznia, czym jest wolność dla kobiety, czym jest wolność dla mężczyzny. Różne odmiany tej wolności wzięliśmy na warsztat, na tapetę. W ramach tego projektu od marca tego roku odbyły się koncert, dyskusje, monodram, warsztaty reportażu. No i teraz jesteśmy przed naszym grand finałem tego, finałem tego projektu. Szanowni Państwo, dlaczego dwadzieścia cztery na siedem?
E, dlatego, że jeśli wolność jest ograniczona w jakikolwiek sposób, ma swoje granice, zasięg, godziny policyjne, przestaje być wolnością. E, zapytaliśmy o współczesne rozumienie wolności, o jej odczuwanie, o jej wyrażanie różne grupy wiekowe, e, artystów, przechodniów, e, młodzież, dorosłych. Chcieliśmy wiedzieć, jak jest współcześnie interpretowana, czy w ogóle jest doceniana, jak na co dzień osoby, które pytaliśmy, wyrażają wolność. Pytaliśmy też, czy są jakieś ustalone granice w zależności od czasów, w jakich żyjemy. Zadawaliśmy pytania niełatwe i prowokowaliśmy do dyskusji, prowokując z kolei kolejne powstające pytania.
Myślę, że Radom też jest takim miejscem szczególnym, gdzie powinniśmy podejmować temat wolności. Przypomnijmy sobie czerwiec siedemdziesiąt sześć, kiedy to robotnicy walczyli o wolność i przypłacili tę wolność, a właściwie my ciągle przypłacamy taką gębą, która jest dorobiona Radomiowi i, i którą próbujemy zedrzeć, pokazując prawdziwą twarz tego fantastycznego miasta. Więc naszą dyskusję o wolności w tym roku rozpoczęliśmy od monodramu o życiu i twórczości Fridy Kahlo, wybitnej meksykańskiej artystki, która zasłynęła bezkompromisowym ukazywaniem cielesności, kobiecości i cierpienia. Po tym spektaklu w rolę głównej bohaterki wcieliła się Martyna Kliszewska. Odbyło się spotkanie właśnie z tą artystką, no ale także z socjolożką doktor Marią Gagacką i pisar-, pisarką Ewą Podsiadły-Natorską. Tematem, czy właściwie taką podstawą do rozmowy była postać Fridy Kahlo i oczywiście obraz praw i obowiązków kobiet, o których opowiadały nasze, nasi goście, ale też Państwo żywo zabierali głos w dyskusji. W końcu stanęło na tym, czy kobieta w dzisiejszych czasach jest wolna. Kolejną odsłoną naszego projektu był koncert Tymon Tymański-Ciechowski, kiedy to Tymon Tymański sięgnął po utwory Grzegorza Ciechowskiego oraz legendarnej grupy Republika, jak również po swoje własne teksty inspirowane twórczością tczewskiego artysty. Razem z Tymonem Tymańskim i radomianinem, malarzem, profesorem nadzwyczajnym w Katedrze Malarstwa i Rysunku na Wydziale Sztuki U T H Łukaszem Rudeckim znów podjęliśmy dyskusję na temat wolności, tym razem na temat wolności w sztuce. Na ile, czy ile wolno artyście, czy sztuka jest cenzurowana, czy powinna być w jakiś sposób cenzurowana i czy są granice artystycznej prowokacji. No i wreszcie trzeci temat, który podjęliśmy. Bardzo nas interesowało, co w temacie wolności myślą młodzi ludzie, więc zwróciliśmy się do licealistów z dziesiątego L O imienia Stanisława Konarskiego i zaprosiliśmy młodzież do współpracy. Do tej współpracy zaprosiliśmy również artystę wizualnego Piotra Piastę i przy wsparciu naszego najnowszego dziecka, czyli Pracowni Nowych Mediów, na kilka miesięcy ci młodzi ludzie stali się ekipą filmową i dziennikarzami. No i zapytali swoich rówieśników o ich rozumienie wolności i sposoby ich wyrażania. To są właśnie bohaterowie tej, tego trzeciego projektu, młodzi ludzie, którzy wzięli na siebie i scenariusz, i obsługę, i organizację planu i przez kilka miesięcy pracowali nad tym, co za chwilę zobaczymy.
Ważne było dla nas, żeby młodzież sama wypowiedziała się na temat tego, jak rozumie wolność i żeby zapytała swoich rówieśników, czym dla nich jest wolność.
Za chwilę obejrzymy ten film, ale dla nas było właśnie istotne to, że ci młodzi ludzie pytali siebie, pytali mnie, pytali panią, pana, czym dla ciebie jest wolność. Jakie padły odpowiedzi? Zobaczmy.
Kiedy czujesz się wolny?
Czy wolność oznacza patriotyzm?
Czy na co dzień czujesz się wolny?
Szanowni Państwo, mnóstwo pytań, mnóstwo odpowiedzi. Zapraszam bohaterów, którzy pracowali nad tym projektem, raz jeszcze na scenę. Szukaliśmy takiej puenty tej premiery, proszę Państwa, i pomyśleliśmy sobie, zresztą to wybrzmiewa wielokrotnie, o tym słyszymy, nie do końca zdajemy sobie z tego sprawę, że wolność nie jest dana raz na zawsze, o wolność trzeba dbać w sposób szczególny i wolność jest ulotna jak taki balonik.
Proszę Państwa, pozwolicie Państwo, że podziękujemy naszym przyjaciołom, bo już śmiało możemy o Was mówić, że jesteście przyjaciółmi amfiteatru. Mam nadzieję, że amfiteatr jest przyjacielem Waszym. Szczególne podziękowania kierujemy na ręce Sandry Prażmowskiej. Podziękowania dla Macieja Małeckiego. Dla Emilii Cieciory. Dla Kamila Zasady. Dla Dawida Owczarka. Dla Kacpra Jóźwiaka. Dla Bartłomieja Bińkowskiego. Dla Natalii Jankowskiej. Dla Patryka Kosakowskiego. I dla opiekuna projektu Piotra Piasty. Piotrze, myślę, że warto oddać Ci mikrofon na kilka chwil, żebyś podsumował ten kilkumiesięczny projekt.
Dobry wieczór. Dziękuję wszystkim za obejrzenie filmu. A Wam bardzo dziękuję za zaproszenie do projektu i zostawienie nam tyle wolności w realizacji tego projektu. Właśnie dzięki bardzo też mojej ekipie wspaniałej, Bartkowi, Patrykowi, Dawidowi, Maćkowi, Kacprowi, Natalii, Sandrze. Dzięki za wasze zaangażowanie. Myślę, że na pewno nie wyczerpaliśmy tematu wolności. Każdy na pewno ma inne postrzeganie wolności. Ale ten projekt też nau- nau- nauczył mnie tego, że jest właśnie taka potrzeba rozmowy o wolności w różnych środowiskach, w różnych grupach, w różnych instytucjach. I e, tak jak zauważyła polska e, noblistka Olga Tokarczuk, żyjemy właśnie zamknięci w takich bańkach, odizolowani. Fajnie jest e, znać e, opinie ludzi z innej, z innych grup, z innych e, środowisk. I poznawać właśnie ich potrzeby i szanować ich zdanie. Także na pewno widzę taką potrzebę realizacji projektów, które łączą.
Na pewno podejmiemy kolejne próby.
Chciałbym właśnie, żeby jeszcze Bartek powiedział kilka słów.
Witam. W pierwszej kolejności chciałbym podziękować amfiteatrowi, Piotrowi, Krzysiowi za to, że nas kierowali tak fajnie, za to, że mogliśmy uczestniczyć. Chciałbym podziękować też kolegom, z którym współpracowaliśmy, robiliśmy ten projekt, bo była to dla mnie nowość, nie wiedziałem, czy się w tym sprawdzę, powiem szczerze, ale mam nadzieję, że wyszło fajnie. Dziękuję.
Proszę Państwa, i jeszcze kilka podziękowań. Już szybciutko bardzo chciałem podziękować osobom, które przyczyniły się do powstania tego projektu. Mówimy w sposób szczególny o tym projekcie, bo to w zasadzie chyba taka pierwsza, szersza koprodukcja, w której było zaangażowanych kilka osób i kilka instytucji, co nas jako instytucję szczególnie cieszy, bo wreszcie zaczynamy ze sobą rozmawiać. Mam nadzieję, że będziemy tworzyli kolejne projekty. Bardzo serdecznie dziękuję panu dyrektorowi dziesiątego Liceum, panu Wiktorowi Karoniowi, który jest tutaj obecny. Dziękuję, panie dyrektorze, za zaufanie. Bardzo serdecznie dziękuję opiekunce ze strony liceum, Kindze Piaście, która bardzo nam pomagała. Bardzo dziękuję, Kinga. Bardzo dziękuję dyrektorowi Szkoły Muzycznej, panu Jerzemu Ciecielągowi, który również podjął zaproszenie przy współpracy, przy produkcji tego filmu. I w sposób szczególny dziękuję Ani Prasyk, która skomponowała piękną, moim zdaniem, muzykę do tego filmu, a opiekę nad produkcją tej muzyki objął Przemysław Zych, któremu też dziękuję, a odkrył Anię dla nas, dla tego projektu Tomasz Molga. Bardzo serdecznie dziękuję. Chciałbym podziękować jeszcze dyrekcji Młodzieżowego Domu Kultury. Szczególnie tutaj zwracam się ciepło do pani Agaty Chojnackiej-Pyrgiel, która też jest, zdaje się, obecna. Bardzo dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za pomoc. Dziękujemy Marcinowi Wieczorkowi, który reprezentuje Radomski Kolektyw i to dzięki niemu mogliśmy oglądać tancerzy. On ich zaangażował i przekonał do wzięcia udziału w tym projekcie. I ostatnie podziękowanie, ale bardzo ważne, kieruję na ręce na pracowników Miejskiego Ośrodka Kultury Amfiteatr, szczególnie Krzyśka Ziembickiego, który był i operatorem, i pomagał przy montażu i przy całej produkcji. Wielkie, wielkie dzięki. Krzysiu, dzięki Alicji Gryz-Wasil, która jest kierownikiem Kuźni Artystycznej przy ulicy Daszyńskiego.
która dbała o pomoc przy produkcji. Dziękuję Ani Duziak i dziękuję Kasi Wiśniewskiej, bo ona też razem z Anią opiekowały się projektem. Bardzo dziękuję. Chciałbym zaprosić jeszcze na chwilę do nas dyrektora Wydziału Kultury, pana Sebastiana Równego. Panie dyrektorze, jeśli mogę poprosić na scenę, to bardzo gorąco zapraszam. Dyrektor jest też takim dobrym duchem naszych różnych poczynań i uznaliśmy, że warto dyrektora zaprosić. <laughs> Bardzo proszę.
Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, ten projekt Wolność dwadzieścia cztery na siedem jest dla gminy niezwykle ważny z dwóch powodów. Po pierwsze, mówi o wolności. Radom od kilku lat bardzo wyraźnie i, i, i świadomie stara się promować nasze miasto jako miasto wolnych obywateli, jako miasto buntu, wolności właśnie. Mamy ku temu powody. tysiąc dziewięćset piąty rok, Republika Radomska, ewenement na skalę europejską, pierwszy bunt w P R L-u w czterdziestym piątym roku młodzieży szkolnej, strajk na Politechnice, no i oczywiście czerwiec siedemdziesiąt sześć. O tym chcemy opowiadać Polsce i, i ten projekt się w, w, świetnie tutaj wpisuje amfiteatru w tą, w tą narrację. Dodam, że w przyszłym roku chcielibyśmy otworzyć Instytut Miejski Kamienica Deskurów, który właśnie będzie skupiał się na, na wolności i, i, i wolnych obywatelach z Radomia. Drugi, druga ważna rzecz, która skupia się, która się objawia w tym projekcie amfiteatru, to jest oczywiście edukacja kulturalna. M O K Amfiteatr jest jedną z tych instytucji naszej, naszej gminy, która wzięła na siebie ten słodki ciężar, główny słodki ciężar budowy tej edukacji kulturalnej nieodzownej w Radomiu. No, przykładem jest choćby to, że, że właśnie kończy się budowa pracowni nowych mediów przy ulicy Daszyńskiego, którą M O K stworzył przy wsparciu finansowym gminy i ministerstwa. To i najnowocześniejszy dzisiaj, naj, najnowocześniejsze dzisiaj w Polsce narzędzie do, do, do budowy tej edukacji, a film, który Państwo widzieli, jest, jest też no, przy, takim, taką próbką, co, co tam będzie można robić. Dzisiaj pozostaje mi serdecznie podziękować po pierwsze twórcom tego mądrego filmu, dziękuję Wam bardzo, i dziękuję wszystkim pracownikom, współpracownikom, dyrektorowi Miejskiego Ośrodka Kultury Amfiteatr. Mam nadzieję, że wiele jeszcze przed nami i wiele jeszcze zrobimy razem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Kochani, zapraszam Was na widownię, bo teraz finał, na który wszyscy bardzo gorąco i bardzo intensywnie czekamy.
Taką wisienką na torcie, czy w sportowym żargonie truskawką na torcie projektu Wolność dwadzieścia cztery na siedem będzie dzisiejszy koncert dwóch znakomitych artystów, Andrzeja Smolika i Kevina Foxa. Dlaczego oni? Starcie tych dwóch światów, czyli melancholijnej, subtelnej elektroniki Andrzeja Smolika, wybitnego producenta, i z charakterystycznego, hipnotyzującego głosu Kevina Foxa, to jest takie nieoczywiste połączenie. My takie połączenia bardzo lubimy jako amfiteatr i to daje nam takie poczucie wolności. Oni swoją muzyką wymykają się wszelkim ramom, muzycznym schematom i gatunkom. Są po prostu świetni. Ja na próbie straciłam głos. Mam nadzieję, że Państwo będą przeżywać ten koncert no, mniej <laughs> boleśnie, bez uszczerbku na zdrowiu, za to z samymi pozytywnymi wrażeniami. Jesteśmy zaszczyceni, że możemy tych znakomitych muzyków tutaj dzisiaj gościć, a Państwu gratulujemy dobrego gustu i dobrej zabawy życzymy.
Przywitajmy ich wielkimi brawami. Dziękujemy.
On the way home, the fires are burning down the river outside. Feeling like time, it's almost running out, leaving like fire, leaving like fire. Too tired of all the books and the bars and the living outside. Well, I know why I play the part, pretend you never get tired, you never get tired.